Czy słyszałeś o Krajowym Systemie e-Faktur, KSeF? Ma wejść w przyszłym roku, ma być obowiązkowy dla wszystkich, całkowicie zmieni proces fakturowania w Polsce. Więc co się dzieje z ustawą o KSeF? Gdzie ona właściwie jest? Luty zeszłego roku z wielką pompą minister finansów skasował mm, wejście w życie KSeF-u od pierwszego lipca, przesunął na dwudziesty szósty rok, powiedział, że wszystko to wymaga przygotowania. Odbył się szereg konsultacji, z osiem różnych konsultacji, tysiące podatników zaangażowanych. Od września właściwie do teraz cisza. W li- listopadzie zeszłego roku skończyły się konsultacje projektu ustawy. Projektu ustawy nadal nie ma. Panie ministrze, podatnicy są w kropce. Wielu podatników w ogóle przestało wierzyć, że KSeF wejdzie kiedykolwiek w życie. Wielu podatników poniosło na wejście w życie KSeF olbrzymie nakłady. Co dalej? Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem KSeF wejdzie w życie? Czy też mamy się spodziewać e, pod koniec tego roku jednego wielkiego chaosu?